Kobieta potrącona na przejściu dla pieszych nie chciała pomocy i wróciła do domu ze złamaną miednicą. Wypadek miał miejsce 23 marca około godziny 18:30 w Makowie Mazowieckim. Zgłoszenie o wypadku makowscy policjanci otrzymali kolejnego dnia, kiedy wpłynęło nagranie z monitoringu. Na nagraniu widać kierującego volvo, który potrącił pieszą będącą na przejściu dla pieszych. Kierowca zatrzymał się i pomógł kobiecie wstać. Po kilku minutach kobieta odeszła, trzymając się za biodro, a kierowca odjechał. Po otrzymaniu tego nagrania policjanci dotarli do poszkodowanej kobiety. Okazało się, że jest to 67-letnia mieszkanka Makowa Mazowieckiego. Kobieta potwierdziła, że takie zdarzenie miało miejsce. Zaznaczyła, że ona sama nie chciała pomocy. Dotarła do domu, twierdząc, że to tylko potłuczenie. Na miejsce wezwano karetkę pogotowia, która zabrała kobietę na badania. Okazało się, że 67-latka ma złamaną miednicę. W weekend policjanci ustalili, że kierującym volvo jest 28-letni mieszkaniec województwa podlaskiego. Mężczyzna tłumaczył, że nie zauważył będącej na przejściu kobiety, chciał wezwać pomoc, ale kobieta odmówiła. Policjanci, którzy pracowali na miejscu, zabezpieczyli możliwe ślady, ustalili świadków zdarzenia. W tej sprawie wszczęte jest dochodzenie, którego celem jest wyjaśnienie wszystkich okoliczności wypadku.